Czy mężczyzna o Ciebie wspomina i czy chciałby do Ciebie wrócić? Zobaczymy, w jakich Ty jesteś energiach. Pomyśl o sobie na razie. W jakich Ty jesteś energiach. Powiem, że Ty wypadasz w męskich energiach, ale smutna, możesz nic nie chcieć. Tak jakby nie jest tak, jak Ty chcesz. Jest trudno, może myślisz o sytuacji z mężczyzną, ale u Ciebie przez to, że przez ciężki moment, przez może być finansowy okres gdzieś ciężki, Ty zmieniasz swoje podejście do życia. Powiem, że tak, jeśli tobie było ciężko finansowo, to teraz ty już wiesz, gdzie skierować swoją energię, swoje siły, swoje jakieś tam rozum, można powiedzieć, to jaką informację ty masz, może z kierunku pracy, bo tutaj więcej idzie o to, że ty będziesz skierowana w finanse. Tutaj idzie, że ty chcesz więcej zarabiać i u ciebie idzie tak, że ty będziesz zarabiać więcej, ale tu energia powoli zmienia się. To, że ty zarabiałeś teraz bardzo troszeczkę, można powiedzieć, no to teraz to wszystko w podwójnej sile będzie. Powiem tak, to zależy z pracą. To może być, że ty zmieniasz pracę. Ja nie widzę tutaj, prawda, takich zmian konkretno z tym, że ty będziesz coś robić innego. Nie, ale to, że zmiana finansowa, to na pewno. Jeśli ty zarabiałaś tą kwotę, którą na przykład ty teraz masz, no to możesz policzyć ją w dwa razy. W prawie dwa razy na pewno, bo tu bardzo duża kwota idzie. To nie jest to, że takie zmiany, to nie idzie tak, że powoli. Ty idziesz do tego tak powoli, że ty czasami zastanawiasz się, co się dzieje tutaj, nie? Od jakoś tak to pokazano. Ja powiem tak, przeżywałaś, martwiła się, ale wychodzisz z tego wszystkiego. Chcesz, ty tego może nie wierzysz w to, ale tu idziesz, wchodzisz w kobietę, gdzie możesz bizneswoman być. Tutaj wygląda tak, może ty założyłaś biznes i on nie dawał tobie takiego rezultatu, gdzie zarabiałaś mało, no to tutaj wszystko pójdzie do góry. Ty już intuitywnie to czujesz, tylko po prostu musisz dojść do tego, że co trzeba robić, jak robić i ty już wiesz i ty do tego idziesz i powiem, będziesz bardzo zarabiać się fajnie. Tutaj więcej skierowane to, że ty skierowana w finanse, w takich energiach jesteś.
Dobrze, i teraz zobaczymy, czy wspomina o Ciebie mężczyzna? Tej, o którym Ty teraz myślisz, tak? <clears throat> O, zobaczymy. Czy wspomina o Ciebie mężczyzna, o którym Ty myślisz i czy chciałby wrócić? O, ty jesteś bardzo taka kobieta niezależna, która wie, czego chce od życia. Ty możesz, ja mówię, że ty idziesz w finanse, to też tak może być pokazano, że w takich energiach ty możesz ładnie ubierać się, jakby ubrania mieć bardzo piękne, ładne, takie dopasowane może lubisz. Włosy masz takie zadbane i jakoś to, że takie kobiety bardzo dbają o siebie, ale ty masz taki charakter, że do ciebie bardzo ciężko dostać się, można powiedzieć, do twojego wnętrzne, o, że tu nie jest tak prosto. Dlaczego? Dlatego, że ty lubisz komfort taki psychiczny, że ty lubisz czuć się dobrze i żeby być z tobą i nałagodzić z tobą kontakt, to też nie będzie prosto tak. Ty idziesz do swoich celów, ty sobie już gdzieś tam splanowałaś, jak to ma być. I mówisz, że ty idziesz finansowo więcej, żeby czuć się dobrze, żeby czuć się komfortowo, żeby... Tutaj jeszcze imperator u ciebie idzie. Ja powiem tak. Może być, że pokazać się to, że on był twoim mężczyzną, tak? I on rozumie, że jednak gdzieś tam te uczucia jeszcze są. To, że ty dla niego jesteś taka, że może ty nie dasz siebie, żeby cię ktoś obraził. Ty będziesz stała ze swoje, będziesz mieć tak jakby swoje granice masz, gdzie ty będziesz bronić ich, można tak powiedzieć, że ty po prostu tak, żeby swój psychiczny stan gdzieś tak komfortowo ty czujesz się w tym wszystkim, gdzie ty siedzisz teraz, tak, gdzie ty żyjesz w tym i ty otaczasz się ludźmi, gdzie tobie dają taki pozytyw. Mówię, że ty tutaj, on tak myśli, nie? Że ty idziesz tam w nowe coś też, ale w tenże czas on czemuś myśli jednak, że ty o nim myślisz. I że między wami jest ten związek taki, który gdzieś tam macie połączenia takiego, że on o tobie może myśleć, a ty o nim możesz myśleć. I on tak wie o tym. I on ma taki też charakter, że on lubi tak, żeby było tak, jak on powiedział. I tutaj nie da się ukryć, że możliwe to też było takim Problemem może to, że ty też jesteś taka niezależna i ty nie pozwolisz, żeby ktoś tobą kierował albo żeby mówił, jak tobie tam co robić, kontrolował, ograniczał w czymś, tak? I dlatego możliwe między wami i wydarzyła się taka też sytuacja, gdzie mężczyzna chciał, można powiedzieć, tak utrzymywać ciebie przy sobie bardzo mocno i kontrolować wszystko, tak? A ty jesteś taką kobietą, gdzie od ciebie po prostu na tyle jest pozytywna energia, na tyle ty zawsze jesteś uśmiechnięta, ty cieszysz się życiem, ty pokazujesz, że można iść po życiu i stabilnie, i z takim nastawieniem, że do wszystkiego można dojść, do swoich tam celi, tak? No bo on widzi, że ty na tyle taka jesteś kobietą i taka widoczna, że od ciebie widać daleko, że u ciebie mężczyzny mogą zakochiwać się po prostu, dlatego że oni mogą po prostu tylko z tobą porozmawiają albo cię zobaczą, porozmawiają i już. I to takie sytuacja, gdzie oni później nie mogą od ciebie odejść. I on to widzi. On mówi, że ty jesteś, może teraz ty taka, kiedy byłaś z nim, możliwe tak nie pokazywałaś siebie, a teraz on ci widzi taką, że ty idziesz do swojego celu, ty bardzo dużo pracujesz, ty możesz uczyć się czegoś nowego, czegoś, albo też, że może masz jakieś swoje takie to, albo pracę gdzieś tam, tak, i ty rozwijasz się dalej, albo biznes i ty rozwijasz się dalej, albo starasz się gdzieś iść tam, gdzie lepsze pieniądze. I on w tobie widzi tą kobietę, gdzie ma jakieś cele, ambicje i taka ambitna jesteś. Masz plan swój, on mówi, że ona zawsze ma plan jakiś tam w swojej głowie. O, no, powiem tak, tu mężczyzna ma uczucia jednak jeszcze do ciebie. On ma uczucia. I dobra, to tu zobaczyli, co on myśli i ma uczucia jednak, czuje coś do ciebie, że mówi, że ja jednak ją kocham. Dobrze. A czy Chcesz wrócić? Czy chcesz wrócić do niej? No powiem tak, on czemuś myśli, że nie ma szans już wrócić do ciebie. On widzi dwa kierunki, ale nie wie, czy to jaki wybrać, czy iść w tą stronę, czy jednak iść nową drogą. Zastanawia się, powiem, że cały czas o czymś myślę. I ja powiem tak, on mówi, że to trudno będzie, żeby wrócić, że to, że on ma jakieś te uczucia, wiadomo, i on widzi w tobie coś pięknego, że ty teraz taka jaskrawa, taka widoczna, na ciebie zwracają uwagę, że ty cieszysz się życiem, ty wypełniasz, tak jakby smutek wypełniłaś tym szczęściem w sobie, od jakoś tak to pokazano. I on mówi, że nie wie, czy to da się, bo mężczyzna w takich chłodnych energiach jednak sam po sobie może być. Rozumiesz, że to prosto tak nie będzie, że to możesz ty z nim gdzieś tam kłócić albo wyjaśniać coś, co on tam zrobił, czy ty coś zrobił, że jakby będzie jakieś takie wyjaśnienie, że to nie będzie taki kontakt, że łatwo wszystko pójdzie, żeby wrócić, tak? Ale powiem, że on jednak myśli, że... Ja powiem tak, on jednak myśli o tym, żeby wrócić. Powiem, że dlatego, że on rozumie, że on rozbił cię serce i żeby być z tobą, to nie będzie tak łatwo, żeby ty powróciłaś do niego, że bo on tak jakby i chce powiedzieć, że jednak ty jesteś jeszcze tak jakby moja, jakoś tak on to pokazuje. Ale powiem, że mężczyzna tu, no ty jesteś tu zraniona, temu tu wygląda na to, że czy ty naprawdę tego chcesz. Bo czy on zmienił się? Ja nie widzę, bo on tak i tak idzie z energią taką negatywną, powiem, że do wyjaśniania, coś tam będzie rozmawiać. On rozumie, że możesz być jego całym światem, tak, ale czy on zmienił podejście i czy będzie coś innego? No zobaczymy, ciekawo samej. Bo tu sytuacja jest tak, że rozstaliście się nie prosto tak, że była, może być trzecia osoba i trzecia osoba to, że on gdzieś kogoś miał, tak? No bo u ciebie rozbite serce. A czy on zmienia się, mężczyzna? A ja powiem tak, Ty już nie chcesz tego odczuwać. Ty mówisz, że co znowu przeżywać, znowu to wszystko trudno, żeby iść. Ja powiem, że tutaj mężczyzna z takim charakterem, z jednej strony on chce z tobą pogodzić się, tak, po tej karcie, ale on mówi, że to nie będzie tak łatwo, że jednak będziecie gdzieś tam walczyć charakterami, pokazywać kto, co i jak. No, to, że jemu nie wystarczy ciebie, to na pewno, ale to, że ty jesteś bardzo mądra, to też. Może być różnica. Ja powiem tak, to wygląda tak, żeby coś zmienić, on na razie nic nie będzie robić. Ja powiem tak, bo tu on by może by chciałby, nie? Ale w jego życiu jest komfortniej tak. Jakby nie była sytuacja, on mówi, że wszystko zrujnowane, wszystko, nie ma nic między nami, tak? I jakoś to idzie się w nowy kierunek, dlatego że chociaż mu i nie jest dobre bez siebie, tak, ale na razie ja nie widzę, żeby on zmieniał się i coś chciał robić, chociaż uczucia on ma, ale na tyle taka sytuacja, on myśli, że no ty nie wiadomo, czy będziesz chciała. No tak, tutaj mężczyzna tak jakby odchodzi. Powiem, że no tutaj tak, nie będę mówić, że czy to dobre, czy źle, bo ja nie widzę zmiany. Jeśli ty myślisz, że mężczyzna zmieni się i będzie inaczej, no to powiem, że tutaj nie. To ja nie wiem, czy kto wygrał, czy ty, czy nie, czy mężczyzna. Tutaj wygląda na to, że ja myślę, że jak on cię tutaj zranił i wracać do tego, gdzie boli, to nie wiem, czy to dobry taki kierunek. Może, żeby coś tam zmienić i coś próbować na nowo. Jeśli masz taką sytuację, jakoś tak. On może odezwać się, nie będę mówić, że nie, bo widzę, że uczucia ma i może, ale między wami takiego nalagodzenia kontaktu, żeby było idealnie, ja nie widzę. Będzie to samo powtarzać się i znowu gdzieś ty znowu możesz przejść znowu swoją transformację. Temu to od ciebie zależy, czy ty chcesz na nowo to wszystko przeżywać.